Witam Was bardzo serdecznie ponownie w ramach naszej akcji Zdalna Edukacja dla Bezpieczeństwa. Chcemy Wam opowiedzieć o największych pożarach w Polsce. Myślę, że większość z Was słyszała, myślę, że nawet jeszcze całkiem dobrze pamiętacie pożar w Biebrzańskim Parku Narodowym. Ponieważ tych pożarów w Polsce, zwłaszcza tych największych, było całkiem sporo, podzieliliśmy nasz materiał na dwie części. Dzisiaj opowiemy Wam o pożarach lasów. Co to jest, jak się z tym wiążemy i tak naprawdę jakie były największe pożary. Chyba nie ma co przedłużać, zaczynamy. Słuchajcie, pożary w Polsce, zwłaszcza w czasach, kiedy większość miast i wsi była zabudowana w zabudowie drewnianej, niestety powodowała ogromne straty, zniszczenia, płonęły całe wsie, miasta, ginęło wiele osób. Jako przykład wagi tego zjawiska, jak poważnie rozważano kwestie przeciwpożarowe, że trzeba było coś koniecznie pilnie wymyślić, to pierwszy wodociąg w Warszawie nie powstał do tego, aby zaopatrywać mieszkańców wodę do picia, a powstał po to, aby zabezpieczyć prawy brzeg Wisły w wodę do gaszenia pożarów, które tam dosyć często wybuchały. Właśnie w tym celu powstał wodociąg Marconiego. Słuchajcie, na tym slajdzie przytoczyliśmy Wam również definicję zdarzenia niekorzystnego, którym nie bez powodu można nazwać również pożary. A my przemieszczamy się dalej. Słuchajcie, pożary lasów są główną przyczyną tak naprawdę szkód ekologicznych, pomijając oczywiście działalność człowieka, która może być bardzo destrukcyjna dla środowiska. Szczególnie te pożary katastrofalne, w których powierzchnia objęta pożarem obejmuje powyżej 500 hektarów, mogą powodować ogromne zaburzenia w środowisku naturalnym. Wyobraźmy sobie, że na obszarze na przykład nawet hektara dojdzie do zniszczenia ściółki leśnej, całego drzewostanu. Czy to ptaki, inne organizmy, które żyją na tym obszarze, tracą swoje naturalne żerowiska, tracą miejsce, w którym gniazdowały. To wszystko ma ogromny wpływ na tak naprawdę na ogromną sferę ekosystemu, bo nawet zniknięcie jednego gatunku z danego terenu może cały ten system wywrócić do góry nogami. Słuchajcie, średnio w roku na całym świecie powstaje kilkaset tysięcy pożarów lasów, w wyniku których zostają zniszczone zasoby o powierzchni 10 milionów hektarów. Czy dużo, czy mało? Zastanówcie się. Słuchajcie, jedziemy dalej. Pożary, które za chwilę przytoczymy, wydarzyły się w roku 92. Nie bez powodu, było to lato wyjątkowo ciepłe, suche. Na niektórym obszarze w kraju deszcz nie spadł nawet przez 3 bądź ponad 3,5 miesiąca, dlatego wilgotność ściółki leśnej wtedy spadła dużo, dużo poniżej tej bezpiecznej granicy. Słuchajcie, pożar lasów 9-10 sierpnia 92 rok w okolicach Żagania powstał zazwyczaj, jak domniemuje się, w wyniku działalności wojskowej, czyli po prostu ćwiczenia na poligonie spowodowały zapłon ściółki leśnej. Zauważono go około godziny 13. Na początku obejmował tylko i wyłącznie teren poligonu, natomiast Potem pożar się rozprzestrzenił, pochłonął około 500 hektarów lasu. Niestety ten pożar dotarł również do nadleśnictwa Szprotawa, ale to nie był koniec problemów. Słuchajcie, zobaczmy, jakie były dalsze konsekwencje tego. Akcja gaśnicza trwała co prawda tylko 2 dni. Co prawda pożar ten był bardzo szybki, trudny do zlokalizowania, czyli do ogarnięcia, jak to można ładniej nowoczesnym językiem powiedzieć, czyli tego, żeby ten pożar dalej się nie rozprzestrzeniał. Były tutaj dwie wsie zagrożone tym, że ten ogień do nich dotrze, być może nawet strawi ich zabudowę, stąd też trzeba było przygotować się do ich ewakuacji. Natomiast był też inny, poważniejszy problem. Okazało się, że całkiem niedaleko czoła pożaru znajdowała się baza paliw, która zabezpieczała całkiem sporą część zachodniej Polski w paliwa. Dlatego też trzeba było postawić duże siły i środki, aby zabezpieczyć to miejsce przed rozwojem pożaru, żeby po prostu nie doszło do spalenia, wybuchu, czy też eksplozji tej bazy paliw. Słuchajcie, my jedziemy dalej, ponieważ nie będziemy mówili, że to jest koniec. W tej akcji brało udział 1700 strażaków, żołnierzy, robotników leśnych. Mało czy dużo? Za chwilę zobaczycie, czy to jest mało czy dużo ludzi. 120 jednostek, czyli tak naprawdę samochodów strażackich, 2 helikoptery, 6 samolotów gaśniczych Dromader, które są naprawdę kozakami. Jak popatrzycie na filmiki z Biebrzańskiego Parku Narodowego, to naprawdę piloci tych samolotów potrafią czynić cuda. 2 czołgi gaśnicze, spłonęło sumarycznie wtedy 3000 hektarów lasu, a pożarzysko miało ogromny wymiar 8 na 4 kilometry. Robi wrażenie. Słuchajcie, pożar Puszczy Noteckiej, który trwał co prawda 2 dni. Tak naprawdę trwał te 2 dni tylko dlatego, że pogoda i Matka Natura bardzo mocno pomogła. 102 pożar co do wielkości pożaru lasów w Polsce po II wojnie światowej. Oczywiście po słynnym pożarze w Kuźni Raciborskiej, o którym myślę, że za chwilę również porozmawiamy. Słuchajcie, jak wygląda ten pożar? Zaczynamy. Las zapalił się około godziny 16:27. Częsta przyczyna pożarów lasów, niestety zablokowane hamulce w jadącym pociągu, które spowodowały iskrzenie i niestety przeniesienie tych iskier na okolice przytorza, w którym znajdowała się zbyt duża ilość materiałów palnych, w wyniku czego doszło do zapłonu. Korzystając z korzystnych warunków, pożar się szybko rozprzestrzenił i niestety zaczął zajmować ogromną powierzchnię. Tutaj cudownie udało się, że Matka Natura nam pomogła. Silna burza około godziny 0:30 następnego dnia, która w 15 minut była w stanie ugasić pożar. Niewyobrażalna pomoc Matki Natury ograniczyła ogromne straty, ale mimo tego i tak spłonęło 6000 hektarów lasu. Wyobraźmy sobie, co by było, gdyby ten deszcz nie spadł tak szybko. Na całe szczęście nie zginął nikt. Niestety 19 budynków gospodarczych i 3 gospodarstwa uległy spaleniu, ale na szczęście, tak jak powiedziałem, nikt nie zginął.
Idziemy dalej. Usuwanie skutków tego pożaru trwało blisko 3 lata. Tutaj zostały zaangażowane ogromne siły i środki. Przede wszystkim ściągnięto 5000 osób. Słuchajcie, gasiło to 1700 osób, ale żeby posprzątać po tym, zostało zaangażowane 5000 osób. 4000 drwali w tym i co najśmieszniejsze, pozyskano jeszcze również na tym obszarze 1 000 000 metrów sześciennych drewna. Całkiem sporo. I posadzono 80 milionów sadzonek. To jest dopiero robota. 80 milionów dołków, żeby zakopać małą sadzonkę. Słuchajcie, jedziemy dalej. Pożar w Rudach Raciborskich, Kuźnia Raciborska, 26-30 sierpnia 1992 roku. Najsłynniejszy pożar lasów w Polsce. Warto, tak jak wspomnieć, na obszarze Kuźni Raciborskiej i okolicy deszcz nie spadł od ponad 3 miesięcy. Temperatura powietrza w dniu rozpoczęcia pożaru osiągała od 31 do 38 stopni. Wilgotność względna powietrza była również bardzo niska, miała 20 kilka procent. Zachmurzenie było małe. Wiatr południowo-zachodni, lekko skręcający, osiągający prędkość od 6 do 8 metrów na sekundę. W metrach na sekundę może brzmi to mało przekonywująco, natomiast porywy wiatru osiągały nawet do 70 km na godzinę, więc to naprawdę całkiem dobrze wieje i wystarcza, żeby skutecznie przenosić pożar. Więc to były bardzo skuteczne warunki tego, żeby ten pożar łatwo mógł się rozprzestrzenić, a skutki jego za chwilę poznamy. Słuchajcie. Akcja dogaszania i zabezpieczenia pożarzyska przed wtórnymi rozgorzeniami trwała do 12 września, ale dozorowanie skończyło się w październiku, czyli dopiero w październiku ostatnie jednostki, które pilnowały tego pożarzyska, stamtąd odjechały. Słuchajcie, w akcji wzięło udział 567 pojazdów straży pożarnej, 30 samolotów i śmigłowców. Widzieliście, w Puszczy Noteckiej było, czy w Biebrzańskim Parku Narodowym było dużo mniej. Ten pożar był tak ogromny, że trzeba było zaangażować tak wielkie siły. A weźcie pod uwagę to, że w całym kraju było takie samo lato, było sucho, gorąco, wietrznie i każdy najdrobniejszy zapłon mógł spowodować ogromny pożar lasu. Te 30 samolotów i śmigłowców skądś zostało ściągnięte. 25 czołgów i spychaczy, to już była waga ciężka, żeby można było tworzyć linię obrony. No i mówiłem wcześniej, że 1700 osób to jest dużo czy mało. Tutaj zaangażowano 11 tysięcy osób. Ogromna liczba. To byli strażacy, żołnierze, policjanci i szereg innych służb, które pomagały i działały w tym. Nawet stworzono specjalny pociąg zbudowany z cystern, który dostarczał wodę i zabezpieczał konkretne miejsca przed rozwojem pożaru. W pożarze niestety śmierć poniosło dwóch strażaków, którzy zostali zamknięci w kotle ognia, czyli po prostu pożar odciął im drogę. Jedna osoba postronna również zginęła, spłonęło 15 samochodów gaśniczych, 26 motopomp.
A co najciekawsze, ucierpiało 70 kilometrów węży strażackich. Całkiem sporo roboty poszło na marne. Słuchajcie, spłonęło 9000 hektarów lasu. To jest naprawdę ogromna ilość powierzchni. Tutaj również udało się ocalić wielkie zakłady chemiczne, które jeżeli by doszło, pożar do nich by dotarł, mielibyśmy ogromne straty w środowisku. Słuchajcie, jedziemy dalej. Poruszamy się powoli, zobaczymy za chwilę, co będzie dalej. My już o pożarze w Biebrzańskim Parku Narodowym Wam opowiadaliśmy, możecie sobie obejrzeć nasz filmik, link do niego i przekierowanie znajdziecie na tym slajdzie, także za chwilkę możecie sobie zajrzeć, a my opowiemy jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Jako ciekawostka warto przypomnieć, że podczas pożaru jednej tony materiału leśnego powstaje aż 1400 kg dwutlenku węgla, 125 kg tlenku węgla, który jak doskonale wiecie jest bardzo niebezpieczny dla ludzi, 50 kg cząstek ciekłych i stałych, w tym dym, para wodna, 12,5 kg węglowodorów, np. metanu, 2,5 kg tlenku azotu, związki siarki. A teraz coś, co myślę najbardziej daje do zrozumienia, że podczas pożaru jednego hektara lasu, aby wyrównać tą ilość dwutlenku węgla, która zostanie wyemitowana w wyniku takiego pożaru, należy zasadzić około pomiędzy 10 a 25 hektarów nowego lasu. Jest różnica? Nam się wydaje, że jest całkiem spora. Słuchajcie, zobaczmy, co mamy jeszcze, bo wydaje mi się, że dzisiaj kończymy, ale to nie jest tak, że kończymy temat pożarów. W drugiej części dowiecie się o pożarach w infrastrukturze. Ja Wam dzisiaj serdecznie dziękuję. Dajcie nam suba, a jeżeli chcecie zobaczyć drugą część, dajcie nam dzwoneczek. Jakby Wam się podobało, to oczywiście łapka w górę. Jak macie jakieś super pomysły, to w komentarzach piszcie i do usłyszenia.